Czytelnicy z gminy Przemęt mogą się cieszyć. W porozumieniu wójta gminy Przemęt Janusza Frąckowiaka z dyrektorem G C K I B w Przemęcie i po konsultacji z Państwowym Powiatowym Inspektorem Sanitarnym lokalne biblioteki zostają otwarte. Od jedenastego maja dla czytelników działają biblioteki w Przemęcie, Buczu, Mochach i Kaszczorze. Wszystko jednak z ograniczeniami zgodnymi z wytycznymi dla funkcjonowania bibliotek w trakcie trwania epidemii. Biblioteki czynne są w godzinach od dziewiątej do czternastej oraz od jedenastej do szesnastej w dotychczasowym harmonogramie dziennym otwarcia. Nie ma możliwości korzystania ze stanowisk komputerowych ani czytelni, można jedynie wypożyczać i zwracać książki. Czytelnicy nie wejdą jednak między półki, książki należy rezerwować telefonicznie i odbierać w wyznaczonym terminie. Wprowadzono także limity wypożyczeń, pięć egzemplarzy książek dla dorosłych i dziesięć egzemplarzy książek dziecięcych i młodzieżowych. Książki wydaje i wyszukuje bibliotekarz, wydawane są bezpośrednio przy wejściu do biblioteki. Czytelnicy zobowiązani są do przestrzegania ogólnie przyjętych zasad bezpieczeństwa, w tym zachowania należytego dystansu, stosowania maseczek ochronnych oraz dezynfekcji rąk. Zwrócone do biblioteki książki będą udostępniane ponownie po przejściu trzydniowej kwarantanny.